Dzień dobry. Dzień doberek. dwudziestego drugiego lipca. Hej, dzień dobry Mariolu. Mariola, dziękuję. Dzień dobry Gabrysiu, Jadwigo. Witaj Krzysztofie, witam Aleksandro. Dariusz, Izabela, Dariuszek, Łukasz. <laughs> Wszystkich widzów moich witam bardzo serdecznie z samego rana. I no, szósta wybiła i dzwony jeszcze dodatkowo już przestały w tej chwili bić. Witam Was w tej nowej perspektywie. Zobaczcie, jak widać słońce na tamtym kościele w tamtej wsi i na domach. Także słońce już zeszło. No tutaj ta para z tego komina to chyba z piecyka gazowego. <laughs> Chłodny poranek. Chłodny. To do za chwilę. Też tak balkonik jest, tak. Krasnala mam. Witaj Izabelo, dzień dobry. Takiego mam tutaj oto kolegę sympatycznego. Słuchacza. Ewentualnie można dodać wiernego widza. To tu tutaj właśnie zamierzam jakieś pomyśleć na temat zieloności. <laughs> Jakiejś zieleni. Pytanie z czym? Jakieś skrzynki muszę zakupić, bo teraz będę ten oto balkon użytkować. No taki mam tu balkonik na drugim piętrze z takim widokiem. No to moi drodzy, do za chwilę i zapraszam na dobrą herbatę dzisiaj z samego rana. Jestem, jestem, jestem. Tak. Jestem. Słuchajcie, chłodno, jedenaście stopni. Wschód słońca, piąta trzydzieści dwa, no to pół godziny temu. Zachód dwudziesta pierwsza zero siedem, zero sześć. Zobaczcie, mój nowy zakup. Zaparzacz. Mm, jeszcze w kształcie serca. Także zaparzyłam sobie dzisiaj czarnej herbaty, by wypić tutaj z wami. Tak. Ostatnio jestem zapracowana. Ale to może dobrze. Wiecie, u nas w pracy dużo urlopów, także trochę zastępstw. No to takie... E, czy szybkie życie? No w sumie szybkie w jakiś sposób, dlatego że to człowiek tak tu do pracy, tu z pracy, tu odpocząć, tu coś ugotować.
Zastanawia mnie od wczoraj temat, jak bardzo jesteśmy uwikłani w przeszłość. Takiej przeszłości, a mówię o tym, bo mam na, mam na myśli takie zdanie mojej koleżanki, która mówi: nie pozwól, nie dopuść do tego, aby to czy tamto. I teraz zobaczcie, jak bardzo żyjemy w takich schematach mm, niebycia sobą. Bo to tak, trzeba iść na studia, bo mamusia kazała. Trzeba poznać dziewczynę fajną, ale taką, która się podoba mamusi. I te mamusie i ci tatusiowie w naszym życiu chyba troszeczkę poszli za daleko. Bo ja rozumiem wychowanie dziecka. Tam małe, większe, ale jeżeli ma się szesnaście lat i mamusia ci mówi, co masz robić i jak masz myśleć, czyli mamusia mówi ci, nie idź tam, nie idź tam, bo ja wiem lepiej, ja i ja ci wskażę właściwy kierunek, no to teraz jest pytanie, gdzie ta mamusia jest w swoim życiu i czy ona z tego życia jest zadowolona? I to czy jej wskazywali? Zobaczcie, jak to ciężko jest dać, znaczy jedna sprawa jest taka, wziąć odpowiedzialność no, za, za kogoś. No właśnie. A co to znaczy brać odpowiedzialność za kogoś? No to jeżeli się kogoś... O, i tutaj jest Mały Książę. Pamiętacie taką książkę? Ja to tak nazywam Mały Książę. Ja to bardziej chyba tą piosenkę pamiętaj, że, pamiętam, że maleńkiej róży kochał się książę na jednej z wielu gwiazd, nie widząc wcześniej innych róż. I teraz zobaczcie. I w tej książce, takiej małej, niewielkiej, jest o tym, jak ten mm, mały książę na tej planecie spotkał lisa. I ten lis mówi do niego, bo tam jest pokazany ten lis jako ta, takie, taka mądrość życiowa, że ty mnie oswoisz. Czyli od czasu do czasu będziemy sobie w określonych dniach czy godzinie będziemy sobie siadać obok siebie, bez słów. I będziemy się do siebie przyzwyczajać. Tylko jeżeli mnie oswoisz, to weźmiesz odpowiedzialność już za moje życie i będziesz do końca ze mną. Co to znaczy wziąć odpowiedzialność za cudze życie? No właśnie. Jeżeli wlaliśmy komuś jakiś schemat, to teraz oczekujemy, Że ten ktoś będzie żył według tego schematu. Tylko czy ten, ten, ten schemat jest właściwy? No bo oczywiście możemy pójść dziesięcioma przykazaniami. Jak postępować? Tylko gdzie w tym wszystkim jest bycie sobą? To, co od wielu lat mówię, odwaga bycia sobą, odpowiedzialność, branie za siebie własnej, tej własnej odpowiedzialności. Czyli tak jak ja mówiłam dzieciakom moim, ja za was do szkoły nie pójdę i ja za was się nie nauczę. Trzeba podejmować własne decyzje i jeżeli się coś robi, to robić to odpowiedzialnie. I dotyczy to nas wszystkich. Posłuchajcie, łatwo jest komuś dać pieniądze. I jak się daje ileś, no nie wiem, posłuchajcie, to jest w każdej relacji, czy to jest kwestia rodzice-dziecko, bo oczywiście trzeba, żeby może urosło, może dojrzało, może wyszło z domu. Ale jeżeli już jest tak przyzwyczajone do tych pieniędzy, do tego dawania, że ona sobie, on czy ona zrobiła sobie plan na życie według tych pieniędzy, a nie chce dojrzeć i nie chce pójść i sama, czy sama, czy sam zarobić. Zobaczcie, jak to jest, jaki to się, jest to schemat i to jest ta, to dobro, bo nam się wydaje, że to jest tak dobrze nam tutaj, bo tam nam ktoś daje, nie musimy się o nic martwić. Ale to, że nie musimy się o nic martwić, to znaczy, że jesteśmy szczęśliwi. I czy to jest, jeszcze nie jest często tak, że ktoś jak nam daje te pieniądze, to on jest jeszcze wyśmiewany i się takie, wiecie, wyśmiewany w tym sensie, o, on musi, nie? On musi. Tak, bo nie znamy wartości własnych zarobionych pieniędzy. Bo gdy budujemy związek, to jest współpraca. I jedna na przykład strona pracuje, druga zajmuje się domem. Ale zajmowanie się domem to jest mnóstwo pracy. To jest budowanie rodziny, wychowywanie dzieci. Ale tak naprawdę ci dwoje, jak stworzyli ten związek, tą rodzinę, to przecież dzieci urosły i ta relacja, ten związek trwa dalej. A nie tak, że do końca życia będziemy dorosłego, za przeproszeniem w cudzysłowie, starego konia trzymali u siebie i masz, synusiu, masz tutaj pieniążki, wiesz, ta praca, To nawet nie trzeba mówić. Jeżeli ktoś jest przyzwyczajony do dawania, to on nie będzie szukał, on nie jest zainteresowany. Dlaczego ma się męczyć i szukać yy, i zarabiać sam na siebie? On tego nie rozumie. I to jest, posłuchajcie, dla mnie ten schemat. To jest ten mm, życie w schemacie jakimś określonym. I to był oczywiście tylko przykład. Gdy czasem krytykujemy to czy tamto, nie zdając sobie sprawy, że podcinamy gałąź, na którą, na której siedzimy. Ale trzeba podciąć. Albo że ciągle, wiecie, pracujemy i mówimy, na to nie mamy czasu, bo tu, tu, tu jesteśmy tacy zajęci. I wtedy ciach, przychodzi jakieś zdarzenie. Przychodzi, bo ono musi przyjść dla opamiętania. Ja nie mówię, że ktoś robi źle. Słuchajcie, chodzi mi o to, żeby dojść do tego, żebyśmy żyli swoim życiem i żebyśmy brali odpowiedzialność za to, co robimy. Ciężkie tematy poruszam z samego rana, ale chodzi o to, żebyśmy umieli się radować życiem. Bo jak możemy być szczęśliwi, jeżeli żyjemy na smyczy? Bo przecież, gdy mówimy dzieciom, idźcie na takie studia, no to na te pieniądze, oczywiście te studia fundujemy, a później oczekujemy, że co? Że ten ktoś ma być szczęśliwy w życiu, jakiemu my wskazaliśmy kierunek. Bo rodzina tak chciała, bo taki był, taka była moda w rodzinie i od iluś tam lat byliśmy tym i tamtym. I posłuchajcie, wtedy nie ma dobrego lekarza, bo lekarz, i jak każdy inny zawód, ma być z powołania. Z powołania. Obserwuję od pewnego czasu tutaj taką rodzinę. Posłuchajcie, babeczka, akurat wczoraj ich tam spotkałam, w sumie to tak niedaleko nich byłam i obserwowałam. Oni mają, tutaj niemiecka rodzina, mm, ona jeszcze niedawno była w ciąży, także urodziła. Posłuchajcie, ja nie wiem, czy jest sześcioro czy siedmioro tych dzieci. I gdy oni wchodzą do sklepu na zakupy, to taki trochę się zaczyna szum, ale ona hasło i posłuchajcie, Ordnung muss sein, porządek musi być. I te dzieciaki się słuchają. A przychodzi, takie dwie murzynki mamy, które przychodzą z małymi dziećmi. Posłuchajcie, to jest taki krzyk. Te dzieciaki, wiecie, szaleją. A one sobie gadają we dwie, a te dzieciaki robią co chcą. No i teraz jest pytanie, Jak to jest? Jakie jest to życie? I gdy ja mówię stop, bo to dziecko tam krzyczy, ale wiecie, na zasadzie podskakuje, krzyczy. No są, są ludzie, pracujemy, prawda? To ono się tak na mnie dziwnie spojrzało. Aha, to znaczy znowu też przegięcie w drugą stronę. Czyli nie ma żadnych barier? Robimy co chcemy? Jak to jest teraz w ostatnich czasach było? Czy prawo niemieckie ma być wyższe niż prawo polskie? Posłuchajcie, no właśnie, ale prawo niemieckie jest nad Polakami. Jest! Tylko tak jak nade mną. Tutaj w Niemczech. No właśnie. I ja tutaj przyjechałam, myśmy tu przyjechali w pełni świadomości, że tu obowiązuje niemieckie prawo. Ale obowiązuje niemieckie prawo, obowiązują niemieckie ceny i obowiązują niemieckie pensje. A co to znaczy przenieść kawałek prawa do innego kraju? Na jakiej, ale na jakiej podstawie i dlaczego? I tutaj dobrze Aleksandra też skwitowała, bośmy ten temat ostatnio o ten temat rozmawiały i powiedziała tak. Aha, to co, my nie mamy takiego prawa i musimy wziąć z Niemiec? Bo sobie nie radzimy ze swoim własnym? No jak to jest? Zobaczcie, jak to jest ważne, aby ta świadomość myśli i czynów była cały czas. Kochani, świadomość myśli i czynów. I nie dajmy się manipulować, nie dajmy sobą sterować. Chyba że nie umiemy żyć swoim życiem. Ale dlaczego? Dlaczego koleżanka mi pewnego dnia mówi w pracy dawno temu w Polsce, no może nie tak dawno, z parę lat, mówi czterdziestokilkuletnia, ci chłopcy, którzy przyszli na praktykę, to oni mogliby być moimi dziećmi. A dlaczego nie wyszła za mąż? Spotkała różnych, y, miała przyjaciół, znaczy przyjaciela, miała faceta swojego, tylko za każdym razem ten facet nie odpowiadał tatusiowi. A, ale czy jak jego, jej tatuś wyszedł, ożenił się z mamą, to rodzice tak samo nim sterowali? No nie, bo przecież ma dwie fajne dziewczyny, dwie fajne córki. Zobaczcie, jak można wpływać na cudze życie. I później ona mówi, że się leczyła z depresji. No jakiej depresji? Bo nie miała własnego zdania. Bo ją tak wychowano, że ona miała nie mieć własnego zdania, bo ona się ma słuchać tatusia. I teraz pytanie, czy teraz tatuś jest szczęśliwy, bo wnuka nie będzie? No bo skąd ten wnuk niby ma przyjść?
Jak wszyscy mężczyźni jej życia byli źli, bo tatusiowi nie pasowali. I to samo jest w wielu rodzinach, bo mamusi nie pasuje. Zobaczcie, zobaczcie ten schemat, o czym mówię. I jak ważna jest świadomość myśli i czynów. Jak się boimy zrobić krok do przodu, dlaczego? Dlatego, że nas tak wychowano. Ale gdy to zobaczymy, to tak powiem, klapki wtedy spadają i mówimy tak, no bądźmy, twórzmy nasze własne życie. Bądźmy tu i teraz. Bądźmy, bądźmy świadomi myśli i czynów. A, nie było mnie parę dni. <laughs> Przemyśleń. Witaj, Joanno. <laughs> Sydney, pozdrawiam. Lengenfeld pozdrawia Sydney. I posłuchajcie, życzę Wam miłego dnia, a dzisiaj, dwudziestego drugiego lipca, to ileś lat temu obchodziłam imieniny Magdaleny, bo dzisiaj jest Magdaleny i dzisiaj jest odpust w Suchej koło Pionek w Polsce, parafii, skąd pochodzi moja mama. No i stąd to moje imię, Magdalena. Pa! Ale lepiej, zobaczcie. <laughs> Ta strona mi się uśmiecha. <laughs> Ojej. Pa!